Widzowie, fajerwerki, Sylwester, obiecałem wam, widzowie! Fajerwerki macie! Macie, widzowie, fajerwerki! Stąd się odpuszcza fajerwerki! Ale fajne! Oczko wodne, zaraz do oczka wleci! Zaraz do oczka wodnego wleci! Oj, oj! Zaraz do oczka wodnego, widzowie, wleci! Ale widzowie, ale widzowie, widzicie, widzowie? Są, widzowie, fajerwerki, to jakie ładne! Są, widzowie, fajerwerki! Są, widzowie, fajerwerki! Tylko boję się, że mi ryby się zestresują! Ale fajne! Ale fajne, widzowie! Święta fajerwerki, widzowie! Widzowie, jest Sylwester! Jest Sylwester, widzowie! Obiecałem wam, widzowie, teraz mam czas do was pogadać. Widzowie! Widzieliście, widzowie, jakie piękne fajerwerki? Tak jak wam, widzowie, obiecałem, miały być fajerwerki, są, widzowie, fajerwerki. Bardzo piękne, będzie więcej ich. To były najładniejsze fajerwerki w historii tego kanału. Nie mam pojęcia, co powiedzieć. Takie na końcu, te takie frędzlowate, to nie mam pojęcia, co powiedzieć, widzowie. Jedną rzeczą się martwię, że mogą ryby w oczku się przestraszyć, ale to nic. W każdym razie są fajerwerki, tak jak obiecałem. Obiecałem, że będzie grubo na Sylwestra. Jest grubo, a się z wami pożegnam. Cześć! Jeszcze idę ten. Jeszcze wam idę, widzowie, pokażę. Tu ma takiego Mikołaja. Dobra, widzowie, pa!